Cześć, z tej strony Paweł Głuchowski, witam Was ponownie w kolejnym odcinku, w którym wspólnie z Mateuszem przeanalizujemy, wytłumaczymy dla Was ćwiczenia, tak żebyście ćwiczyli efektywnie. Dziś wrócimy sobie do dawno nie omawianego już tematu klatki piersiowej i przedstawię Wam, omówię bardzo ciekawe i według mnie jedno z lepszych ćwiczeń na klatkę piersiową, które jest niestety bardzo rzadko wykorzystywane, a mianowicie floor fly, czyli rozpiętki z ziemi. Dlaczego skupimy się na tym ćwiczeniu? Często powiela się wiele mitów, że ruch na pracy na mięśniach piersiowych powinien być ruchem w pełnym zakresie, z pełnym rozciągnięciem, co oczywiście jest prawdziwe, prawidłowe, aczkolwiek trzeba zwrócić tutaj uwagę, że pracując z wieloma osobami, wielokrotnie spotykam się z wieloma dysfunkcjami mięśniowymi, zaburzeniem balansów strukturalnych i niestety wiele osób trenując w tak zwanych klasycznych ruchach klatkę piersiową, czyli w pełnym zakresie wykonywania rozpiętek, w pełnym zakresie wyciskań, niestety dużą część pracy przekłada czy to na mięśnie trójgłowe ramienia, czy to na mięśnie naramienne, stąd efektywność pracy na mięśniu piersiowym jest bardzo znikoma. Więc pokażę Wam, czemu troszeczkę mam inne do tego podejście, jak należałoby zrozumieć ten ruch, no i czemu oczywiście warto go wprowadzić do swojego planu treningowego. Zapraszamy. Przechodząc oczywiście do omówienia tego ruchu, wytłumaczenia, na czym on polega, no i oczywiście pokazania wszelkich plusów, jakie dzięki temu uzyskujemy, zaczniemy sobie od takiej, jak zwykle, mocnej podstawy anatomicznej i kwestiach biomechaniki ruchu, żebyście zrozumieli, czemu to tak wygląda na podstawie właśnie argumentów wychodzących z anatomii. Oczywiście mięsień piersiowy wielki, który będzie tutaj głównym naszym mięśniem, który obsługuje niejako tą pracę klatki piersiowej. Jest to oczywiście mięsień, dzięki któremu my ten ruch wykonujemy. Oczywiście nie będziemy tu wchodzić w całą anatomię klatki, całej grupy mięśni piersiowych, łącznie z piersiowym mniejszym, mięśniami zębatymi, które będą tu mocno też wspomagały. Skupimy się na tym wielkim. I teraz jak wygląda jego funkcja? Nas interesuje oczywiście funkcja anatomiczna, czyli przywiedzenie ramienia do tułowia. Jest to podstawowa, główna funkcja, jaką spełnia nam mięsień piersiowy. I teraz należy zwrócić uwagę, że wiele osób wielokrotnie tłumaczy się, że ten ruch powinien być w pełnym zakresie do pełnego rozciągnięcia, które wymaga od nas pełnego spięcia łopatek, pełnego rozciągnięcia tutaj na długości od mostka tutaj do wysokości guzowatości mniejszej kości ramiennej, więc automatycznie ten mięsień wtedy wykonuje największą pracę. No i oczywiście niestety nie wygląda to tak pięknie, ponieważ musimy pamiętać, że w ujęciu samego ruchu, samej fizjologii ruchu, mięsień generuje największą siłę nie w 100% swojego rozciągnięcia, ale mniej więcej od, można powiedzieć, 3/4 do połowy rozciągnięcia. Czyli w tym momencie, kiedy ramię mamy na linii tułowia, tak naprawdę praca mięśnia piersiowego wielkiego będzie najbardziej efektywna. O tym tłumaczyłem już w troszeczkę wcześniejszym filmiku, więc warto wrócić do niego. Więc co się dzieje, jeśli my wykonujemy ten ruch w pełnym zakresie Swojego ruchu, tak? Oczywiście największy tutaj wtedy pracę będzie wykonywał mięsień naramienny, szczególnie jego przednia część, z racji tego, że przy w pełni rozciągniętym mięśniu piersiowym mięsień naramienny jest tutaj najbardziej efektywny siłowo. Więc u osób, które mają bardzo duży przerost funkcjonalny siły mięśni naramiennych ponad mięśniami piersiowymi, co uwierzcie mi zdarza się w bardzo dużym odsetku przypadków, niestety właśnie będzie wyglądała tak ta praca, że mięsień naramienny będzie w bardzo dużym stopniu przejmował tą pracę, niwelując cały skurcz, siłę skurczu wychodzącą z mięśnia piersiowego, więc automatycznie będziemy pogłębiać tego typu dysproporcje, to dalej będzie skutkowało osłabieniem klatki piersiowej względem grupy mięśni naramiennych. Oczywiście, jeśli mamy jeszcze tutaj do czynienia z wyciskaniami, dochodzą mięśnie trójgłowe ramienia. Jeśli mamy do czynienia z rozpiętkami, no to oczywiście tutaj mięsień trójgłowy nie będzie się mocniej angażował. Więc teraz, jaki jest plus właśnie wykonania tego ruchu floor fly? Weźmy pod uwagę dodatkowo, że bardzo często po treningu klatki piersiowej albo w trakcie trwania treningu klatki piersiowej, po drugim, trzecim ćwiczeniu, zrobieniu pewnej objętości na tą klatkę piersiową, mamy do czynienia z takim, można powiedzieć, kolokwialnym przemęczeniem naszych mięśni, że trzecie, czwarte, kolejne ćwiczenia będą dla nas już dość wykonane małym ciężarem, po prostu mówimy, że nie mamy siły. I dalej czujemy po takim treningu, że mamy przeokrutnie zmęczone mięśnie naramienne, bardzo mocno zmęczone mięśnie trójgłowe ramienia, a nasza klatka piersiowa jest w pewnym stopniu, można powiedzieć, niedotrenowana objętościowo po tym treningu. No i co się wtedy dzieje? Mamy zbyt małą stymulację klatki piersiowej poprzez zbyt duże i szybkie zmęczenie innych grup mięśniowych, czyli tutaj naramiennych, trójgłowych ramienia, co dalej skutkuje, że nasz trening klatki piersiowej nigdy nie jest maksymalnie objętościowo taki, jak powinien być. I z czego to się bierze? Cała reszta mięśni wspomagających po prostu tutaj niejako brakuje im siły, by wspomóc ten ruch mięśnia piersiowego, przez co on nie jest dostymulowany. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi. Więc tutaj właśnie z pomocą przychodzi nam ruch floor fly, który według mnie jest, można powiedzieć tak znowu obrazowo, najczystszym ruchem, jeśli chodzi o pracę mięśnia piersiowego. Dlaczego? Ponieważ w tym wypadku mamy odłączoną pracę stawu łokciowego, który jest zablokowany, czyli nie korzystamy tutaj z ruchu wyprostu stawu łokciowego, jak mamy to w ruchu wyciskania, więc triceps nam nie pracuje. Ruch nie jest w pełnym swoim rozciągnięciu, jak przy pracy na ławce, czyli mamy ruch tutaj od linii tułowia, więc automatycznie zaangażowanie mięśnia naramiennego jest znikome, bo oczywiście nie możemy powiedzieć, że jest wyizolowane całkowicie, ale jest znikome, więc w tym momencie cały ruch przywiedzenia ramienia na tułowia spoczywa tylko praktycznie i wyłącznie na pracy grupy mięśni piersiowych z największym udziałem piersiowego wielkiego. Co dzięki temu zyskujemy? Zobaczcie, nie skupiamy się na tym, że przykładowo nasz trójgłowy traci siłę, nasz mięsień naramienny traci siłę i automatycznie my nie dostymulujemy klatki, tylko tak naprawdę jesteśmy w stanie pracować na odpowiednim ciężarze z samą klatką piersiową, dzięki czemu mamy tutaj maksymalizację pracy objętościowej na tym właśnie mięśniu. No teraz pokażmy sobie, jak wygląda dokładnie ten ruch floor fly, na co zwrócić uwagę, żebyście mieli tutaj świadomość wizualną tego, jak to wygląda. No i jak widzimy, ruch odbywa się z ziemi. Dlaczego z ziemi?
To, co Wam tłumaczyłem przed chwilą. Wykonuj ruch. Praca kończy się na wysokości naszego tułowia, więc automatycznie mięsień naramienny nie będzie tak mocno przy ruchu angażowany do pracy, bo blokujemy się w niepełnym rozciągnięciu klatki piersiowej. Wykonaj ruch i w tym momencie głównym przywodzicielem ramienia do tułowia będzie właśnie mięsień piersiowy wielki, rób cały czas, bez nadmiernego, podkreślę nadmiernego, bo zerowym nie można tego nazwać, zaangażowania mięśnia naramiennego. Dodatkowo, z racji tego, że jest to ruch rozpiętki, które, jak wspomniałem, nie angażują w tym odpowiednim stopniu mięśni trójgłowych ramienia, bo nie ma tutaj wyprostu w stawie łokciowym, mamy tak naprawdę wyłączoną kolejną grupę wspomagającą z pracy. Więc jak zobaczycie w tym momencie, tak naprawdę całość ruchu, jaki wykonujemy, spoczywa na mięśniach piersiowych, więc w tym momencie możemy spokojnie, na przykład jako trzecie, czwarte ćwiczenie w naszym treningu, kiedy mamy już zmęczone mięśnie naramienne, mięśnie trójgłowe ramienia, które z natury rzeczy, z racji wielkości swojego mięśnia, będą dość szybko się męczyły, znaczy na pewno szybciej niż mięsień piersiowy. Dobra, możesz zrobić sobie przerwę, bo się zmęczysz. Automatycznie dzięki temu nie skupiamy całego ruchu właśnie na tych mięśniach, ich osłabieniu, tylko tak naprawdę stymulujemy pracę samą klatką piersiową. Co dzięki temu zyskujemy? Automatycznie nabijamy objętość, której nie bylibyśmy w stanie zrobić w innych ćwiczeniach i jeśli mamy przykładowo problemy z balansem strukturalnym, czyli przerostem mięśni naramiennych siłowo i funkcjonalnie, mięśni trójgłowych nad klatką piersiową, co uwierzcie, zdarza się u wielu przypadków, w tym momencie możemy dzięki temu nadbudowywać większą objętością pracy na klatce piersiowej i wyrównywać ten zaburzony balans strukturalny. Automatycznie te ćwiczenie warto wpleść do swojego planu i rzeczywiście, tak jak też inne ćwiczenia z podłogi, jak na przykład floor pressy, czy to sztangą, czy hantlami, na bieżąco wykorzystywać. Więc myślę, że w pełni wytłumaczyłem Wam, dlaczego ruch floor flyów będzie tutaj zdecydowanie najlepszy pod kątem takiej, można powiedzieć, czystej izolacji pracy mięśnia piersiowego i możecie je do swojego planu wpleść. Więc w tej sytuacji warto przetestować ten ruch na sobie, warto wrzucić go do planu na stałe i zastanówcie się, czy rzeczywiście ten problem, który omówiłem wcześniej, też Was dotyczy i czy ten ruch sprawdzi się u Was. Ja jestem pewien, że na pewno. Tyle ode mnie, jeśli chodzi o ten filmik. Dzięki Mateusz, Wam dzięki za uwagę. No i oczywiście zapraszam do kolejnego materiału, który niedługo pojawi się na kanale. No i jeśli się podobało, to łapka w górę, udostępniajcie, puszczajcie w świat, żeby jak największej ilości osób materiały treningowe dotarły. Dziękuję bardzo za uwagę.